Witam kochani, mamy tutaj kilogram kapusty już umytej, rozdrobnionej, kawałek jabłuszka, jedną marchewkę. Zrobimy sobie troszkę kiszonej kapustki. Na kilogram kapusty dam jedną płaską taką łyżkę soli. Najpierw musimy poszatkować tą kapustkę. Właśnie my sobie w tym będziemy sobie szatkować. Gdzie ja to? A tutaj mam. Będzie szybko. Na wyższe obroty daję, to szybko pójdzie. No i tą kapustę wszystko musimy teraz rozdrobnić, poszatkować inaczej. Kochani, kapusta poszatkowana. Teraz zetrzemy sobie jedną marchewkę na takiej małej tarce, bo tylko jedną damy. No, fajnie. Prawda, wystarczy jedna. No, nie chcemy słodkiej kapusty, nie chcemy, bo dodamy później kawałek jabłuszka.
Wystarczy. Lubię marchewkę, ale nie za dużo.
Zawsze można dodać później sobie świeżej marchewki właśnie. Tylko troszkę na kolorek właśnie. Teraz, kochani, dajemy płaską łyżkę soli, gruboziarnistej. Ja tak robię, na kilogram kapusty daję właśnie jedną łyżkę soli.
I zawsze kapusta dobra.
I wymieszamy wszystko i zostawimy tak na godzinkę, dwie, no żeby sobie soki puściła. Ja w tym czasie przygotuję sobie jakiś słoiczek. Kochani, po godzinie nasza kapusta zrobiła się wilgotna. Nakładamy teraz do słoika. Mamy taki 1,5 litrowy wyparzony słoiczek. Może troszkę i będę zaraz ubijać ją. Nałożę troszkę i najwygodniej się właśnie w ten sposób ubija. Muszę ją ugnieść. Tak ładnie puszcza soki. Słoik może będzie za duży, a może nie. Kapusta
Nie szkodzi, z dużego nie ucieknie.
lubi później właśnie tak gazy wychodzą, ona tak się podnosi i soki wyciekają właśnie. A w połowie włożymy sobie, tak pod koniec włożymy sobie kawałek jabłuszka. Może w zasadzie teraz włożę. Tak, kawałek jabłuszka, to da troszkę słodkości. Nie chcę, bo to spada mi. O.
I będzie kapustka.
Za parę dni zostawiamy tak w kuchni, w ciepłym miejscu. I do tygodnia będziemy mieli pyszną, kiszoną kapustkę. Wlewam tą wodę, te soczki, wszystko wlewam.
O, tak, to najzdrowsze.
Jeszcze przygniotę ją troszkę.
I kapustka gotowa.
Nawet mogę sobie teraz, mam tutaj czystą łyżkę drewnianą. Jeszcze ją sobie tak pougniatam. Jak jest troszkę za mało soku, to można troszkę dolać wody przegotowanej letniej. Osolonej oczywiście.
Wygląda dobrze.
Dobrze wygląda, jest sok, jest. No i kapustkę zostawiamy, przykryjemy i zostawiamy w ciepłym miejscu. U nas to będzie tutaj sobie w kuchni stała na blacie. Kapusty nie dokręcam do końca, tak leciutko tylko. I zawsze stawiam na jakąś podstawkę, bo nigdy nie wiadomo. Jak będzie sobie kipiała, to na talerzyk. Przykryję ściereczką i każdego dnia będę sprawdzała. I zostawiamy w ciepłym miejscu. Na razie, kochani, do następnego.